No, to trzeba nagrać to Hot Daily. Siema, z tej strony ja, Mikołaj. Dzisiaj w ramach akcji Hot Daily Challenge nagrywam pierwszy film, który będzie się ciągnął od piątku do następnego piątku. Zostałem
Film będzie się ciągnął od następnego piątku, tylko to był mój challenge, także ja wam nie przeszkadzam i wracajcie do oglądania.
Nominowany przez Aleksandra TV, który w ogóle organizuje tą całą akcję. Chciałbym od razu nominować Olka Toziomka, mojego ziomala, i Nelowasa, który strasznie się striggerował, że Aleksander go nie nominował, także proszę bardzo. Czekamy na gorące filmy od Was. Co, w ogóle chciałem powiedzieć, że zostałem zmuszony i ja w ogóle nie chciałem nagrywać tych filmów, a on mnie zmusił, to jest zły człowiek. I co, on myśli, że będzie w ogóle kazał nagrywać komuś filmy?
Oczywiście, że tak.
Z tą myślą was zostawiam. Cześć.